To jest pięciominutowy interwał czasowy dla G B P U S D. Jeśli spojrzymy na tabelę wskaźników dla tego interwału, zobaczymy, że pokazuje ona, iż rynek jest w fazie konsolidacji. Patrząc na wykres, możemy zobaczyć, że rynek rzeczywiście porusza się w zakresie, dokładnie tak, jak wskazuje narzędzie. Oto kolejna sytuacja. Wskaźnik pokazuje, że na jednogodzinnym interwale czasowym G B P U S D rynek również jest w fazie konsolidacji. Patrząc na ruch cenowy, możemy zauważyć, że cena rzeczywiście poruszała się bokiem. Tak więc, jeśli używasz tego wskaźnika do handlu, pomoże on nie tylko w identyfikacji trendu rynkowego, ale także w określeniu, kiedy warto powstrzymać się od transakcji. Przeanalizuję dokładnie, czym jest ten wskaźnik, jakie są najlepsze ustawienia oraz podzielę się skuteczną strategią handlu na korektach, którą możesz wykorzystać do maksymalizacji zysków. Zaczynajmy! Teraz jestem na TradingView i będę używał pięciominutowego interwału czasowego na G B P U S D. Najpierw dodajmy wskaźnik, kliknij wskaźniki. Wyszukaj Smooth Gaussian Trend Filter i wybierz ten stworzony przez Olgą Alpha. Tak wygląda ten wskaźnik na wykresie handlowym. Jest to Smooth Gaussian Trend Filter, czyli wskaźnik podążający za trendem, który łączy filtrację Gaussa oraz wygładzanie liniowej regresji, aby poprawić widoczność trendu i jednocześnie zmniejszyć szumy rynkowe. Mówiąc prościej, pomaga on traderom skupić się na rzeczywistym trendzie rynkowym, eliminując zbędne wahania cen. Zanim przejdziemy do przykładów transakcji kupna lub sprzedaży, szybko omówmy elementy tego wskaźnika. Aby to zrobić, musimy przejść do jego ustawień. Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do jednego procenta zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad pięćdziesiąt tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu. Najpierw musimy włączyć sygnały trendu pośredniego oraz pasy prowadzące, które są domyślnie wyłączone. Następnie zmieńmy rozmiar tabeli na duży lub średni, aby uzyskać lepszą widoczność, a następnie kliknij OK. Pierwszym głównym elementem tego wskaźnika jest pasmo Gaussa, znane również jako wstęga trendu, które zmienia kolor między zielonym, trend wzrostowy, a czerwonym, trend spadkowy. Podczas przejścia między trendami wskaźnik rysuje strzałki w górę i w dół, wskazując miejsca zmiany kierunku rynku. Na przykład, gdy rynek przechodzi z trendu spadkowego do wzrostowego, zobaczysz zieloną strzałkę w górę, a jeśli zmieni się na trend spadkowy, pojawi się czerwona strzałka w dół. Te strzałki nie są sygnałami wejścia, ale pomagają szybko zidentyfikować zmiany trendu. Kiedy na rynku panuje aktywny trend, wskaźnik wyświetla także sygnały trendu pośredniego, takie jak te.
Pojawiają się one, gdy cena cofa się do pasma Gaussa. Zielony sygnał sugeruje okazję do kupna w trendzie wzrostowym, podczas gdy czerwony sygnał sugeruje okazję do sprzedaży w trendzie spadkowym. Sygnały te są szczególnie przydatne w transakcjach kontynuacji trendu, ponieważ wskazują one cofnięcia, w których cena prawdopodobnie wznowi ruch zgodnie z dominującym trendem. Jeśli spojrzysz bliżej na pasmo Gaussa, zauważysz, że jego jasność zmienia się w czasie. Jest to spowodowane funkcją podświetlenia intensywności wolumenu, która dostosowuje jasność wstęgi trendu w zależności od aktywności rynkowej i wolumenu. Kiedy aktywność rynkowa jest silna, kolory stają się jaśniejsze i bardziej wyraziste. Kiedy wolumen jest niski, kolory ciemnieją, sygnalizując słabszą aktywność rynkową. W trendzie wzrostowym traderzy mogą decydować się na zawieranie transakcji tylko wtedy, gdy pasmo jest jasnozielone, co wskazuje na silną presję kupujących. Podobnie w trendzie spadkowym traderzy mogą decydować się na otwieranie pozycji sprzedaży tylko wtedy, gdy pasmo jest jasnoczerwone, co wskazuje na silną presję sprzedających. Kolejnym kluczowym elementem tego wskaźnika jest tabela sygnałów dla różnych interwałów czasowych, która pokazuje sygnały trendu dla maksymalnie pięciu różnych przedziałów czasowych, oznaczając je jako wzrostowe, bullish lub spadkowe, bearish. Możesz dostosować te interwały w ustawieniach. Ta tabela pomaga traderom zesynchronizować transakcje na różnych interwałach czasowych, co zapewnia silniejsze potwierdzenie przed otwarciem pozycji. Jeśli rynek jest w konsolidacji, tabela pokaże ranging, pomagając unikać handlu w niestabilnych warunkach rynkowych. Przed przejściem do strategii handlu przy użyciu tego wskaźnika, przyjrzyjmy się jego ustawieniom. Ustawienia tego wskaźnika można otworzyć tutaj. Długość gaussowska kontroluje ilość danych cenowych wykorzystywanych w procesie wygładzania gaussowskiego. Większa długość sprawia, że linia trendu jest gładsza, ale może wprowadzać większe opóźnienie. Natomiast niższa wartość sprawia, że jest ona bardziej reaktywna na wahania cen. Dla tej strategii ustawiam tę wartość na sto pięćdziesiąt długość wygładzania, która jeszcze bardziej udoskonała trend, jest ustawiona na trzydziesty mnożnik spłaszczenia, który pomaga zmniejszyć krótkoterminowe wahania i utrzymać stabilne pasmo Gaussa, pozostaje niezmieniony. Świeca objęcia to po prostu świeca, która jest większa od poprzedniej świecy. Tutaj widzimy, że ta zielona świeca jest większa niż poprzednia czerwona świeca, potwierdzając naszą konfigurację. Tak więc wchodzimy tutaj w pozycję kupna. Możemy umieścić nasz stop loss poniżej ostatniego swing low. Teraz pozwólmy transakcji działać i zobaczmy, czy rynek poruszył się w naszym ulubionym kierunku. Jak widać, było to opłacalne. Przeanalizujmy jeszcze jedną transakcję. Tutaj widzimy, że rynek jest zwyżkowy we wszystkich ramach czasowych, co jest jeszcze silniejszym sygnałem. Następnie widzimy, że wstęga Gaussa jest również zielona, potwierdzając trend wzrostowy.
Teraz czekamy na cofnięcie, cena dotyka wstęgi Gaussa, ale nie zamyka się poniżej niej. Tutaj widzimy, że ta świeca spełnia kryteria, co czyni ją ważnym wejściem pullback. Następnie szukamy formacji świecowej, czerwonej świecy, po której następuje większa zielona świeca objęcia. I oto jest. Potwierdza to naszą konfigurację, więc wchodzimy tutaj w transakcję kupna. Po pewnym czasie, jak widać, rynek przesunął się w preferowanym przez nas kierunku, a ponieważ był to silniejszy sygnał kupna, ponieważ rynek był zwyżkowy we wszystkich ramach czasowych, mogliśmy nawet uzyskać stosunek ryzyka do zysku pięć do jeden, co jest niesamowite. W przypadku pozycji sprzedaży wystarczy odwrócić warunki. Rynek musi być niedźwiedzi w co najmniej czterech z pięciu przedziałów czasowych. Jak widzimy, rynek jest niedźwiedzi we wszystkich pięciu ramach czasowych, co jest bardzo silnym sygnałem. Po drugie, widzimy, że wstęga ma kolor czerwony. Następnie cena musi powrócić do wstęgi Gaussa bez zamykania się powyżej niej. Tak jak to miało miejsce tutaj. Następnie szukamy zielonej świecy, po której następuje pochłaniająca czerwona świeca. Tak jak tutaj, jest to dokładnie odwrotne do zasad transakcji kupna. Teraz możemy wejść w pozycję sprzedaży. W przypadku pozycji sprzedaży można umieścić stop loss powyżej ostatniego swing high. Następnie możesz wybrać określony stosunek ryzyka do zysku, co jest zalecane, lub jeśli jesteś doświadczonym traderem, możesz wybrać metodę trailing stop loss i take profit. Jak widać, mogliśmy tu uzyskać oszałamiający stosunek ryzyka do zysku na poziomie dziewięć do jednego. Jeśli chcesz to sprawdzić, jest to dostępne na TradingView. To wszystko, jeśli chodzi o ten film. Jeśli znalazłeś w nim coś dla siebie, nie zapomnij zostawić lajka i rozważyć subskrypcji. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.